Dzień dobry! Jesteśmy po kolejnym weekendzie Pucharu Świata w skokach narciarskich. Tym razem zawody nietypowo zaczęły się w czwartek, czyli jeszcze przed weekendem. I te pierwsze zawody to był konkurs Pucharu Świata kobiet w skokach narciarskich. Te pierwsze zawody wygrała Nika Kriznar, Słowenka, i w tym konkursie 18 lutego nasza Kamila Karpiel była 30. i zdobyła pierwszy punkt w Pucharze Świata w tym sezonie. Następnego dnia, 19 lutego, wygrała Sara Takanashi i tego samego dnia, 19 lutego, panowie zaczęli rywalizować i wygrał Ryoyu Kobayashi, konkurs mężczyzn. Na drugim miejscu był Kamil Stoch, na trzecim miejscu był Karl Geiger. 20 lutego miał miejsce konkurs mixtów, wygrała go drużyna Norwegii przed drużyną Słowenii i Austrii, a na siódmym miejscu była drużyna Polski, nasza drużyna w składzie Anna Twardosz, Kamil Stoch, Kamila Karpiel i Dawid Kubacki. Także jesteśmy przed najważniejszymi zawodami w tym sezonie, czyli przed Mistrzostwami Świata w narciarstwie klasycznym. Także trzymamy kciuki za naszych reprezentantów w tym wydarzeniu. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.